Szept zapomnianych ruin. Cień padł na zapomniane ruiny, gdy ostatnie promienie słońca zniknęły za rozsypującymi się murami. Powietrze stało się ciężkie od zapachu starych kamieni i prastarej, uśpionej magii. Dotarłem do serca ruin, od dawna zapomnianego, lecz teraz budzącego się do nowego, mrocznego życia. Serce ruin, niegdyś centrum starożytnej cywilizacji i symbol potęgi, zostało opętane przez władcę pyłu, Kronosa. Obudził się z wiecznego snu, a jego gniew zagrażał pochłonięciem całego świata. Kronos, byt zrodzony z upływu czasu i nienawiści, miał moc niszczenia życia. Jego dotyk mógł zamienić bujne krainy w jałowe pustkowia. Jego szept mógł doprowadzić do szaleństwa, a jego obecność sprawiała, że wszystko obracało się w pył, a istoty stawały się bezsilne. Musiałem działać szybko, zanim świat pogrąży się w wiecznym niebycie. By go powstrzymać, musiałem zdobyć klepsydrę czasu, pradawny artefakt ukryty w najgłębszych zakamarkach serca ruin. Tylko jej moc mogła uwięzić Kronosa ponownie, przywracając ład i spokój. W mroku serca ruin czekały pyłowe widma, ich ciała uformowane z pyłu i pradawnej furii. Mój miecz, ostrze wieczności, rozbijał ich eteryczne formy z każdym uderzeniem, rozsiewając światło i rozpędzając cienie, które próbowały mnie otoczyć. Przebijałem się przez zastępy fantomów, czując narastające zmęczenie, ale wiedziałem, że nie mogę się poddać. Cel był zbyt ważny, a przyszłość świata zależała od mojego zwycięstwa. W samym sercu ruin, w ukrytych komnatach, Kronos czekał, jego postać otoczona wirującym pyłem. Moje ostrze przecięło jego suchą aurę, sięgając do jego pulsacyjnego rdzenia. Wbiłem ostrze wieczności w klepsydrę czasu, niszcząc ją i rozpraszając jego energię. Spopieliłem go, a jego przeraźliwy krzyk rozniósł się echem w całych ruinach. Klątwa minęła, a serce ruin znów zaświeciło dawnym blaskiem. Zło zostało odepchnięte, a równowaga przywrócona, zwiastując nowy świt dla świata. Ruiny odzyskały życie, tym razem na zawsze.